Ukryte animacje Joela podczas balu, rzadkie dialogi na farmie czy widoczny w locie pocisk ze snajperki. Tego i wiele więcej dowiecie się z dzisiejszego materiału, który jest już drugą częścią detali i ciekawostek z The Last of Us Part 2. Więc jeśli nie widzieliście poprzedniego odcinka, koniecznie go nadróbcie, a my tymczasem zaczynajmy. W pokoju, gdzie dojdzie do śmierci Joela, zanim jeszcze wejdziemy do środka, możemy zauważyć tam losowe modele postaci. Co ciekawe, w tej scenie ukryty jest również brutalny detal, rozbłysk krwi, którego gracz normalnie nie ma szans dostrzec. W niektórych cutscenkach możemy zauważyć, że nosy Abby i Ellie reagują realistycznie na dotyk. Uderzenia mogą prowadzić do wypadania zębów przeciwników. Światło przechodzi przez uszy postaci. W pewnym momencie gry Abby spadnie z dużej wysokości. Moment ten pozostawia na niej fizyczne konsekwencje. Od tego czasu przez dalszą część gry w różnych momentach możemy zauważyć, że Abby rozciąga rękę, co świadczy o tym, że wciąż odczuwa ból lub napięcie. Parę ukrytych dialogów na farmie, które mogliście przegapić.
Ostrożnie, tam są złe rzeczy. Ej wam! Przywitaj się z owieczkami. Cześć, owieczki!
Podczas sceny balu możemy podejrzeć Joela, który stoi za nami i obserwuje wszystko z daleka oraz ma skromne animacje. Normalnie nie jesteśmy w stanie tego zauważyć. Dodatkowo na owym balu widać, jak postacie zaczynają się pocić. Pot realistycznie osadza się na ich twarzach. Możemy też zauważyć, że Ellie mieszka za domem Joela. Ellie słucha muzykę, która występowała w pierwszym trailerze do The Last of Us Part 2.
Because I'm blind to it all in my mind.
W tej potyczce możemy przejść przez drzwi na trzy różne sposoby. Po cichu, eliminując wszystkich przeciwników, albo po prostu uciekając, kiedy już jesteśmy wykryci. Strzelam, że w wielu innych starciach wygląda to bardzo podobnie. Gra daje nam dużo swobody w podejściu do sytuacji i często nawet tego nie zauważamy.
Pierdolone wilki.
Zamknięte! Znajdź inną drogę!
Pierwszy strzał ze snajperki oddany przez Tomiego wyraźnie wystraszy Ellie, kolejna już nie. A dodatkowo pocisk naprawdę istnieje w grze. Jeśli dobrze się przyjrzymy, możemy zobaczyć go w locie. Abby ma lęk wysokości i gra to świetnie pokazuje. Jeśli podejdziemy do krawędzi wysoko położonego miejsca, zauważymy, że Abby na to zareaguje. W ostatniej scenie na farmie, kiedy Ellie wraca do pustego domu po odejściu Diny, w jej pokoju zostaje tylko jedno krzesło, wcześniej stały tam dwa. Podczas ulepszania broni w warsztacie Ellie rzeczywiście czyści swoją broń. Algi na powierzchni wody reagują realistycznie na nasze działania. Jeśli oddamy strzał, rozstąpią się od miejsca trafienia, a gdy po prostu płyniemy, delikatnie się rozchodzą. Jako Abby możemy zjechać po poręczy schodów. W bazie WLF na stadionie spotkamy psa o imieniu Azor. Możemy się z nim pobawić, rzucić mu piłkę, a jeśli wyrzucimy ją poza teren, Azor podejdzie pod ogrodzenie i będzie czekał w miejscu, gdzie piłka poleciała. Dodatkowo, gdy dotrzemy jako Ellie do szpitala, będziemy zmuszeni go zaatakować.
Kurwa, ktoś zabił Azora! Ktoś tutaj jest!
Jeden z obrazów wiszących w domu Diny i Ellie na farmie wygląda niemal identycznie jak krajobraz obok. W tej scenie Ellie realistycznie połyka ślinę, a łzy spadają prosto na jej bluzę.
Wiedz do Jackson. Wrócę. Ale z nami koniec.
W The Last of Us Part 2 można włączyć specjalny tryb, dzięki któremu zapasy i znajdźki będą dla nas widoczne i podkreślone z daleka.
W jednej ze scen Ellie zabija żołnierkę, która gra na PS Vicie, ale nie w byle co. Na ekranie widzimy grę Hotline Miami, a jeśli przesuniemy kamerę bliżej i dobrze się przyjrzymy, zauważymy coś, czego normalnie nie widać. Pod warstwą z grą ukryte jest menu główne PlayStation Vity. W bazie WLF trafimy na Jordana, to ten sam koleś, który wcześniej próbował torturować Ellie. Jordan też gra na PS Vicie, tylko że w klasycznego Jak and Daxter. I tu znowu, jeśli przyjrzymy się bliżej, da się zauważyć ekran główny PS Vity. Możemy wczołgać się za tablicę. NPC w Jackson machają do nas z góry, gdy tylko spojrzymy w ich stronę. Usta Ellie robią się suche od zimna i różnią się od tych latem. Abby może poparzyć ręce od mlaskacza albo od ognia z Mołotowa, a co lepsze, po czasie widać, jak poparzenia znikają. Również możemy zauważyć, że podczas celowania mięśnie Abby się poruszają. Niezależnie od tego, czy podejdziemy z lewej czy z prawej strony, scenka i tak odpali się poprawnie.
Idę z tobą. Koniec rozmowy. Nie chcę, żebyś czuła, że musisz. Ellie. Idę z tobą. Koniec rozmowy.
Gdy rzucimy butelką w przeciwnika, na jego twarzy pozostają drobinki szkła. W tej scenie Ellie naprawdę widzi Abby i Lewa, ich modele postaci faktycznie tam są. Co więcej, chwilę później ukryta jest animacja Ellie, jak zostaje obezwładniona, której gracze nie mają szans zauważyć. Joel czytał książkę o kosmosie, a jak dobrze wiemy, Ellie od zawsze fascynowała się gwiazdami i astronautami. Gdy postacie przechodzą pod nisko zawieszonym kablem, automatycznie pochylają swoje głowy. W premierowej wersji The Last of Us Part 2 istniał zabawny bug, który pozwalał złapać i zabić Tomiego, grając jako Abby. Gra totalnie się wtedy gubiła i wyglądało to co najmniej zabawnie.
System krwi już w pierwszym The Last of Us robił wrażenie, ale w drugiej części został dopracowany do granic możliwości. Krew znów topnieje i po chwili zamarza na śniegu. Tym razem jeszcze bardziej realistycznie. Na różnych powierzchniach zachowuje się zupełnie inaczej. Rozlewa się pod kątem, wsiąka, tworzy plamy, zależnie od materiału. Po każdym trafieniu możemy zobaczyć, jak krew dosłownie spływa z rany. Do tego dochodzi ogromna liczba sposobów rozczłonkowywania przeciwników. Krew również realistycznie osadza się na Ellie. Gdy spróbujemy ją ze siebie zmyć, to nie będzie takie proste. Zawsze jakiś ślad na nas zostanie. Wszystko to razem robi piorunujące wrażenie. W pewnym momencie natrafimy na sklep z akcesoriami na Halloween. Znajdziemy tam mnóstwo rzeczy, które przypominają ten sam sklep z dodatku The Left Behind. Ellie krótko to skomentuje, mówiąc, że nie przepada za takimi rzeczami.
Nie jestem fanką.
Dina ma widoczną ranę po strzale z łuku oraz Ellie w tej scenie ma na sobie kurtkę Joela. Gdy Meg i Manny przechodzą przez zasłonkę w magazynie, pochylają oni swoje głowy. Na plakatach z poszukiwanymi możemy dostrzec twarz Isaaca, przywódcy WLF. Ale to nie wszystko. Jeśli rozbijemy szybę, na której wiszą te plakaty, zaczynają one powoli opadać, jakby reagowały na podmuch powietrza. Podczas pościgu za Norą mamy dostęp do kilku skrótów, którymi możemy się poruszać. Szczerze nie wiem, po co one są, skoro gra i tak nie pozwala nam jej dogonić, ale w pewnym momencie pościgu możemy odstrzelić kostkowi głowę. Animacja spadania Ellie z krawędzi różni się w zależności od tego, z której strony spadnie. Czy poleci tyłem, przodem czy bokiem, każdy kierunek ma swoją unikalną animację. Jeśli zabijemy właściciela psa, jego czworonóg zareaguje, zacznie skomleć, szukać go, kręcić się zdezorientowany. Działa to też w drugą stronę, gdy zginie pies, jego opiekun również zareaguje.
Kurwa, ktoś zabił Azora! Ktoś tutaj jest! Rozproszyć się!
Podczas walki z Ellie, gdy sterujemy Abby, wizualnie zauważymy wszystkie modyfikacje broni, jakich dokonaliśmy grając Ellie. Świetne jest to, jak realistycznie działa broń w The Last of Us Part 2. Podczas strzału porusza się cała lufa, spust rzeczywiście się naciska, a zaraz po wystrzale ulatuje delikatny dym.
Mi się to nigdy nie zdarzyło, ale nasi kompani mogą zostać zauważeni przez wroga. I co ciekawe, jeśli uda im się uciec i wrócić do nas, przeproszą za swój błąd.
I really fucked up back there. Stay focused.
Damn things took me by surprise back there.
It's fine.
Dina, nawet gdy nosi maskę, ma w pełni wymodelowane emocje twarzy pod spodem. Gdy sojusznicy mają nas podciągnąć, ich ręka podąża za nami, a gdy się oddalimy, to ją chowają. Podobnie w retrospekcji z Joelem, gdy podnosi on belkę, jeśli odejdziemy od przejścia, to ten ją opuści. Wrogowie, którzy zostali podpaleni, ale przeżyli i zdążyli się ugasić, nie wracają do walki bez śladu. Na ich ciele widać realistyczne poparzenia. Ellie zdejmuje i odłoży czapkę przed skokiem z dinozaura. Podczas strzelania z zabawkowego łuku w akwarium, gdy nie trafiamy w cele, Owen ma wiele dodatkowych kwestii.
Wyluzuj. Ty potworze! Trafiłaś wieloryba.
Zasłużył.
Ej, uwaga na mural.
Co? Upiększam go.
Ła! I to tak prosto w serduszko. O.
W tej scenie śnieg na poręczy realistycznie reaguje na dotyk Diny i Ellie. Huśtawki mają własne animacje. W trakcie walki możemy chwycić jednego z zarażonych i użyć go jako żywej tarczy przeciwko klikaczom. Podczas wizyty w muzeum Joel przez cały czas nosi przy sobie kasetę z nagraniem startu rakiety, którą później daje Ellie w kapsule kosmicznej. Gdy Ellie chodzi po schodach tyłem, odwraca wzrok i zerka pod nogi, aby się nie potknąć. Abby zareaguje na nadchodzące fale z morza.
Znajdziemy automat Jak and Daxter oraz automat do gier z DLC The Left Behind. Gdy woda sięga Ellie do kolan, zaczyna stawiać wyraźny opór. Ellie automatycznie zwalnia, jej ruchy stają się cięższe. Co więcej, woda reaguje nawet na odłamki po strzałach. Jeśli trafimy w ścianę obok jej powierzchni, fale i rozpryski zachowują się realistycznie. Bandyci w Santa Barbara mają swoje własne, unikalne tatuaże, których nie zobaczymy nigdzie indziej w grze. Pies nie reaguje na sam odgłos strzałów, ale gdy użyjemy miotacza ognia, natychmiast odskakuje. Podczas bitwy na śnieżki zauważymy, że gdy zostaniemy trafieni śnieżką, to po jakimś czasie śnieg roztopi się na naszej kurtce. To samo widać na innych dzieciakach. Gdy jako Ellie docieramy do domku w górach, tuż przed bramą możemy zobaczyć zwęglone ciała zarażonych. To ci sami, których wcześniej spaliła ekipa Abby podczas ucieczki. Możemy zdusić zabawkę Alice. Z niektórych krawędzi odpadają drobne kawałki asfaltu. NPC reagują na to, gdy spróbujemy w nich wejść. Po każdej próbie ulepszenia broni, Ellie automatycznie wyjmuje z niej jeden nabój, rozładowując broń. Efekt? Po ulepszeniu musimy ją ponownie przeładować. Gdy zakładamy bandaż, na początku wygląda na czysty, ale po chwili zaczyna przesiąkać krwią. Jeśli odstrzelimy zarażonemu nogi, nie padnie on od razu, zacznie się do nas czołgać i będzie dalej atakować. Ellie zareaguje na spadającą na nią wodę. Czasami możemy zauważyć unoszące się w powietrzu foliowe siatki na zakupy. Dryfują one na wietrze, obracają się i realistycznie reagują na ruchy powietrza.
Podczas ataku nożem możemy zauważyć, że ciosy rzeczywiście rozcinają ubrania przeciwnika. Zarażeni mają specjalną animację zjeżdżania. Kiedy Owen prowadzi nas, by pokazać widok na Jackson, możemy zauważyć jego wcześniejsze ślady na śniegu. W pamiętniku Ellie pierwsza strona, na której wspomina o Joelu, ma ślady łez. Podczas śnieżycy Ellie mruży oczy, jakby naprawdę chroniła się przed wiatrem i śniegiem. Dodatkowo jej ubrania też reagują na podmuchy. Gdy wczołgamy się na przykład pod łóżko, wróg może nas stamtąd wyciągnąć. I co ciekawe, animacja dopasowuje się do tego, jak jesteśmy ustawieni. Możemy znaleźć kartę kolekcjonerską, która nawiązuje bezpośrednio do głównego reżysera gry, czyli Neil Druckmanna. Ellie ochrania swoje oczy przed gałęziami. Grupka mieszkańców Jackson, którzy obgadują Ellie.
O, hej, Ellie. Dobry.
Za pomocą wolnej kamery możemy zobaczyć, jak Yara ostatnimi siłami podnosi broń i strzela do Isaaca. W miejscu, gdzie walczymy z Pulchlakiem, stoją automaty do gier. Po ich zniszczeniu w trakcie walki z ich wnętrza wypadają różne elementy. Mam jeszcze parę dialogów, które mogliście przegapić.
Co ty robisz? Zamierzasz dać mi pokaz?
<laughs> Wyglądam ci na fokę plamistą?
Miała plan.
Uf, to by było już wszystko. Dziękuję każdemu, kto dotarł do końca. Koniecznie dajcie znać, czy dowiedzieliście się czegoś nowego. Wpadajcie na mojego Discorda, sprawdźcie moje poprzednie filmy o The Last of Us. No i oczywiście zostawcie suba, żeby nie przegapić kolejnych materiałów. A tymczasem z fartem do następnego i cześć!